Witajcie na kanale politycznym. Prorosyjski bloger Wladen Tatarski zginął w kawiarni w Petersburgu. Ponad 30 osób zostało rannych. W poniedziałek Komitet Śledczy Federacji Rosyjskiej poinformował, że zatrzymano 26-letnią Darię Trepową. Kobieta, która przekazała mężczyźnie figurkę, usłyszała zarzut zabójstwa Tatarskiego. Na wydarzenia zareagował sam Władimir Putin, który wydał dekret w tej sprawie. Rosyjskie władze oświadczyły, że za wybuchem w Petersburgu stoją ukraińskie służby bezpieczeństwa oraz agenci powiązani z Aleksiejem Nawalnym. Prezydencki urzędnik Wołodymyra Zełenskiego, Michajło Podolak, ocenił natomiast, że śmierć prominentnego blogera to przejaw narastającego konfliktu wewnątrz rosyjskich grup interesów. Na wydarzenia w Petersburgu zareagował sam Władimir Putin. Rosyjski przywódca wydał dekret, na mocy którego propagandysta został pośmiertnie odznaczony Orderem Odwagi za męstwo, które Tatarski miał wykazywać podczas pełnienia obowiązków służbowych. Kawiarnia, w której doszło do zamachu, należała niegdyś do Jewgenija Prigożyna, załóżnika Putina i założyciela tzw. Grupy Wagnera, czyli prywatnej firmy wojskowej, która jest bardzo aktywna na wojnie na Ukrainie. Wybuchła bomba, która umieszczona była w figurce, prezencie dla Tatarskiego. Wręczył mu ją mężczyzna, ale pochodziła ona od kobiety. W tej sprawie zatrzymano młodą Rosjankę Darię Trepową. Rozumiem, że byłam na miejscu zabójstwa Wladena Tatarskiego i przyniosłam tam figurkę, która eksplodowała, odpowiedziała podejrzana o udział w zamachu Daria Trepowa, pytana przez śledczych, czy zna powód swojego zatrzymania. Nie powiedziała jednak, że wiedziała, iż nastąpi eksplozja. Nie przyznała się także do żadnej innej roli w zamachu. Amerykański Instytut Studiów nad Wojną uważa, że zamach w Petersburgu może być ostrzeżeniem dla szefa najemniczej grupy Wagnera Jewgenija Prigożyna za krytykę Kremla. Zabójstwo Fomina w barze Prigożyna to prawdopodobnie element większego schematu eskalacji rosyjskich konfliktów wewnętrznych dotyczących Prigożyna i grupy Wagnera, podejrzewają analitycy Instytutu. Analitycy zwracają uwagę, że wybór miejsca powiązanego z Prigożynem mógł być celowy. Przytaczają również opinię samego Prigożyna, wygłoszoną po zamachu. Powiedział on, że nie winiłby kijowskiego reżimu za zabójstwo Fomina oraz Darii Duginy, córki rosyjskiego ultranacjonalistycznego ideologa Aleksandra Dugina. Doszło do niego w ubiegłym roku.
Jak pisze Instytut, według Prigożyna za zabójstwem mogła stać grupa radykałów niepowiązana z Kijowem. Władze Rosji nazywają Fomina dziennikarzem i korespondentem wojennym. Instytut klasyfikuje go jako członka wpływowej grupy tzw. blogerów wojennych czy Z-blogerów, którzy regularnie odwiedzają front, mają powiązania ze strukturami siłowymi, aktywnie popierają wojnę i nie zawsze pozytywnie oceniają rosyjskie władze, zwłaszcza jeśli chodzi o sposób prowadzenia wojny. Podczas kremlowskiego spotkania z okazji ogłoszenia nielegalnej aneksji czterech okupowanych regionów Ukrainy we wrześniu 2022 roku zasłynął on wypowiedzią: Wszystkich pokonamy, wszystkich zabijemy, wszystkich ograbimy. Wszystko będzie tak, jak lubimy. Amerykański instytut zaznacza jednak, że pomimo dużej popularności Fomin nie wyróżniał się szczególnie na tle innych blogerów wojennych. Jego zabójstwo, jak wskazuje instytut, to pierwszy głośny zamach na wpływowego blogera od początku rosyjskiej inwazji w lutym ubiegłego roku. Robert Cheda, były analityk agencji wywiadu specjalizujący się w obszarze byłego ZSRR, zaznacza, że oprócz wojny frontowej trwa także niewidoczna wojna służb specjalnych. Efektem czego były więc krwawe wydarzenia z Petersburga? Ekspert wskazuje trzy ewentualności. Oto jego komentarz. Pierwsza to jest uderzenie ukraińskie. Inna możliwość to kryminalne porachunki donbaskie. Mogą to też być wewnętrzne gry służb specjalnych rosyjskich, które być może celowo kreują zagrożenia też w Rosji, żeby przeprowadzić jakieś swoje operacje. Ukraińcy i Rosjanie dokonują pewnych działań towarzyszących wojnie. Usiłują na tyłach przeciwnika wzbudzać nastroje paniki czy lęku. Ukraińcy zapowiadali, że będą atakowali cele w głębi Rosji. To byłoby prestiżowe, dotkliwe i kompromitujące dla Kremla uderzenie. Petersburg to jest miasto Putina, Prigożyna. Jako pierwszy scenariusz można więc przyjąć, że jest to uderzenie ukraińskich sił specjalnych. Maksim Fomin, bo tak naprawdę nazywa się Właden Tatarski, to pseudonim, który posługuje się w internecie, urodził się na Ukrainie, konkretnie w Donbasie. Porzucił jednak ten kraj, zamieszkał w Moskwie i stał się propagandzistą Putina. W związku z czym Ukraińcy jakby pokazywali też, że zdrada się nie opłaca, że dopadniemy was gdziekolwiek byście byli.
Był to bardzo popularny bloger, a więc miał wpływ na myślenie Rosjan, szczególnie młodszego pokolenia, które czerpie informacje z sieci. I to by też wskazywało na to, że jest to uderzenie ukraińskich sił specjalnych. Dlatego, że jak wskazują badania socjologiczne, Rosjanie w przedziale wiekowym 18-24 nie chcą ginąć za Putina. I to już wywołało bardzo silne reakcje. Zaczyna się indoktrynacja w stylu stalinowskim. Na poziomie edukacyjnym, ćwiczeń wojskowych, szykan studentów i uczniów. Inna hipoteza to wewnętrzne porachunki, których ofiarą padł Tatarski. Trzeba pamiętać, że okupowany od 2014 roku Donbas to szara strefa opanowana przez rosyjskie służby specjalne. Szara strefa działań operacyjnych, przemytniczych, korupcyjnych. Przecież Kreml tam ładował i ładuje potężne pieniądze. Być może Tatarski był zaangażowany w jakieś kryminalne schematy na styku służb specjalnych. Taki bloger nie pojawia się przypadkowo. On musiał być pilotowany przez służby, musiał być na kontakcie tych służb. Może był związany z niewłaściwą frakcją tychże służb. Jak to możliwe, że zginął w centrum Petersburga? Albo czuł się tak pewnie, albo nie doceniał niebezpieczeństwa. To jest cały smaczek tej sytuacji, że w tej chwili ileś tysięcy ludzi, byłych obywateli Ukrainy, którzy kolaborują, zastanawia się, kto będzie następny. Być może na tym też polegał cel uderzenia. To efekt mrożący dla całego środowiska. Czy dla innych propagandystów Kremla to też znak? Tak, oczywiście. Ukraińcy mogą pokazywać, że teraz się zabierzemy za Sołowiowów i innych.